Widzi pan, że nie mogę, nie wiem, nie mogę trafić. Nie, trafiam i nie mogę trafić.
No musi pani ucelować dobrze.
O Jezus, no to niech mi pan pomoże, bo ja nie, nie widzę.
Nie napięcia.
Nie. Jeżeli się pan zabezpiecza kamerą, to wie pan.
Ale co, nie rozumiem teraz pani. W czym, w czym ma pani problem?
No bo, bo dostałem, że y, samochód jest z kamerą.
Tak, dokładnie.
No to co, to jest na podsłuchu jest, tak?
Tak, jest nagrywana rozmowa.
No to niedobrze.
Dlaczego?
No ja się na to muszę zgodzić.
Nie, nie musi pani na to zgadzać. Jeżeli pani nie chce się zgadzać, możemy zaraz zakończyć przejazd tutaj, nie ma problemu. Zamawiając pani przejazd, zgadza się pani na to, że przejazd jest rejestrowany. Nie dziwię się, dlaczego ma pani takie słabe oceny w takim razie.
To jest pana samochód, czy to jest
Moje auto.
Nie ma sprawy. Wszystkiego się da.
Proszę bardzo.
Jakiś numer pana boczny, coś?
Nie ma problemu, może pani sobie go spisać tutaj.
Mhm.